Zadanie siódme. Matura 2018, poziom podstawowy, maj. Równanie i pytanie, ile ma rozwiązań. 3, 2, 1. No dobra, mamy tutaj ułamek algebraiczny, czyli w momencie, kiedy licznik będzie równy 0, on przyjmie wartość 0. Dobra, no to zajmiemy się tym licznikiem. Czyli mamy x kwadrat dodać 2x jest równy 0, wyciągamy x przed nawias, czyli x plus 2 zostaje w nawiasie, jest równe 0, czyli x jest równe 0 lub hop, x jest równe minus 2, ale z racji tego, że w mianowniku mamy jeszcze x, to musimy się zająć mianownikiem i też go przyrównamy do 0. X kwadrat odjąć 4 ma być równe 0, czyli x kwadrat ma być równe 4, czyli x będzie równe 2 lub minus 2. Ale broń Boże, to nie są rozwiązania tego równania. To jest mianownik, czyli tak naprawdę w sumie powinno tu być różne od 0, różne od 4, różne od 2 i różne od minus 2. Bo mianownik nie może przyjąć 0, nie można dzielić przez 0, to jest bez sensu. I specjalnie jest tak zrobione to zadanie, bo zobaczcie, rozwiązania są tu, ale minus 2 nie należy do rozwiązań z racji tego, że x musi być różne od minus 2, bo jeżeli podstawimy minus 2, to owszem, w liczniku wyjdzie 0, ale w mianowniku wyjdzie 0, a to już jest bubel. Czyli tak naprawdę to równanie ma jedno rozwiązanie i to jest odpowiedź D.